Cześć kochani, witam Was serdecznie po raz kolejny na moim kanale. Dzisiejszy filmik wpada z lekkim opóźnieniem, dlatego że no słuchajcie, miałam jeszcze bardzo dużo <laughs> innych rzeczy na głowie, ale obiecuję, że nadrobię i już zaczynamy za chwilkę poruszać kolejny temat, a będzie to temat włosów. Wiem, że jest to temat, na który bardzo wiele z Was czekało, dlatego że jak wiecie, ja też jestem z wykształcenia kosmetologiem, skończyłam Uniwersytet Jagielloński na Wydziale właśnie Kosmetologii, był, był to Wydział Farmaceutyczny i słuchajcie, tam pisałam pracę magisterską moją właśnie na temat pielęgnacji włosów, natomiast skupiałam się wtedy od takich wewnętrznych jakby aspektów pielęgnacji włosów, natomiast te tematy też kiedyś poruszę, a dziś chciałabym porozmawiać z Wami na temat mm, mycia włosów metodą O M O. Brzmi to dość zaskakująco, ale jest to jeden z pierwszych kroków, które powinniśmy wprowadzić, jeżeli chcemy walczyć o piękno i zdrowie naszych włosów, a jest to krok, który brzmi dość zaskakująco, natomiast słuchajcie, jest naprawdę banalnie prosty, jeżeli chodzi o możliwość wprowadzenia go do naszej pielęgnacji, a może być pewnym rodzajem rewolucji właśnie w pielęgnacji Waszych włosów, więc jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam Was do oglądania. Metoda O M O jest to metoda modyfikacji mycia włosów. Brzmi to dość zagadkowo, natomiast słuchajcie, jest to naprawdę bardzo proste i już Wam wszystko tłumaczę. Wyobraźmy sobie takie nasze klasyczne mycie włosów. No i zazwyczaj myślę, że u większości z Was, kiedyś u mnie też, wyglądało to tak, że po prostu wchodziłam pod prysznic, nakładałam dowolną ilość szamponu, nakładałam ją na skórę głowy, czasami też na włosy i masowałam, masowałam, żeby powstała piana. Później ten szampon spłukiwałam z moich włosów i nakładałam odżywkę. Natomiast my w metodzie O M O wprowadzamy sobie jeszcze jeden dodatkowy e, krok w pielęgnacji naszych włosów i jest to odżywka, którą nakładamy przed szamponem. Czyli w praktyce wygląda to tak, że na początku y, na włosy, tak mniej więcej od tej długości od ucha y, do dołu, nakładamy odżywkę i tutaj przy, y, od razu powiem Wam, że to jest rewelacyjny trik, żeby zużyć produkty, y, właśnie odżywki, które nie są mm, dobrze dopasowane do Waszych włosów, czyli takie, które po prostu nie działają zbyt dobrze. Jeżeli macie takie odżywki, to w ten sposób możecie sobie je zużyć, ale, ale wróćmy do tego, co robimy później, czyli od długości włosów do, od długości ucha do dołu włosów nakładamy odżywkę.
Przedtem możecie sobie zmoczyć włosy normalnie samą wodą, jakby całe włosy od samej skóry głowy do końca. I później mamy dwie opcje. Albo możemy od razu zacząć aplikować szampon, albo możemy chwileczkę podtrzymać tą odżywkę na włosach, żeby działanie jej było jeszcze silniejsze. Natomiast ja zazwyczaj nie czekam i po prostu na początku od tej długości zabezpieczam sobie włosy odżywką, a później przechodzę do aplikacji szamponu. I tutaj tym szamponem myjemy, słuchajcie, przede wszystkim skórę głowy. Dlaczego? Dlatego, że tak naprawdę przetłuszcza nam się tylko skóra głowy, a włosy, jeżeli jakiekolwiek zabrudzenia w ciągu ym, czasu między myciami y, znajdują, to tak naprawdę jesteśmy w stanie równie dobrze nawet samą odżywką je zmyć. No ale ym, wróćmy do y, jakby sposobu aplikacji, czyli najpierw odżywka, później skórę głowy masujemy samym szamponem i ten szampon, spływając po naszych włosach, słuchajcie, on i tak je umyje. A dzięki temu, że nałożyłyśmy wcześniej y, odżywkę od ucha w dół, to mamy dodatkową warstwę ochrony. I jest to ochrona, słuchajcie, przede wszystkim przed szamponem. A dlaczego? Bo szampon ma substancje powierzchniowo czynne, które mają w dość mocny sposób oczyszczać nasze włosy. Zazwyczaj dzieje się tak, że mm, jeżeli oczyszczamy włosy szamponem, to szampon delikatnie otwiera włoski naszych włosów. Włos, jeżeli chodzi o swoją strukturę, on jest taką jakby szyszką, jest zbudowany właśnie w ten sposób. Tutaj y, odstają mu takie łuski. Jeżeli te łuski będą nam się rozszerzać, to zobaczcie, mamy tutaj jakby miejsce, y, które jest bardzo narażone na działanie wszelkich czynników zewnętrznych, takich, które będą y, w negatywny sposób wpływały i uszkadzały po prostu strukturę naszego włosa. Więc jeżeli przed myciem, przed działaniem szamponu my na włosy nałożymy odżywkę, to będzie to warstwa ochronna, która przed negatywnym działaniem i takim wysuszającym e, działaniem szamponu będzie nam te włosy chroniła. Dodatkowo mamy dzięki temu dodatkową <laughs> warstwę nawilżenia, e, nawodnienia. E, czasami jeżeli dacie jakąś maskę na przykład proteinową do tego pierwszego O, czyli pierwszego mm, traktowania ich odżywką, to mamy jeszcze elementy takie jak powiedzmy na przykład keratyna hydrolizowana. Jest to substancja, która działa jako budulec włosa i ona uzupełnia nam jakby wszelkiego typu uszkodzenia w strukturze naszych włosów. Więc mm, dla kogo sprawdzi się ta, ym, ta zasada jakby mycia włosów metodą O M O? Słuchajcie, przede wszystkim sprawdzi się dla włosów, które są bardzo wymagają, wymagające, dla włosów, które są zniszczone, które są przesuszone, szczególnie na przykład po jakichś zabiegach fryzjerskich, ale wiemy, że niektóre włosy są też prze-, przesuszające się z natury, na przykład moje włosy, ponieważ moje włosy są z natury wr-, włosami kręconymi i właśnie kręconowłose yy, tak naprawdę w największym stopniu są zazwyczaj zakochane w metodzie pielęgnacji O M O.
A czy jest struktura włosów, dla której metoda O M O się może nie sprawdzić? Zazwyczaj zakłada się, że może być to zbyt dużo nawilżenia i takiego dociążenia, jeżeli jesteście posiadaczkami włosów niskoporowatych, czyli takich, które się bardzo łatwo obciążają, które są z natury bardzo śliskie, bardzo często cieniutkie, takie bardzo ciężkie. Jeżeli jesteście posiadaczkami takich włosów, zastanowiłabym się, oczywiście możecie spróbować tej metody, natomiast nie jestem pewna, że dla Was się sprawdzi. A jeżeli jesteście posiadaczkami włosów zniszczonych, przesuszonych, wymagających silnej pielęgnacji i silnego, silnego dociążenia i takiego odżywienia, to ta metoda może być kluczową zmianą w pielęgnacji Waszych włosów i uważam, że to jest jedna z pierwszych rzeczy, które powinniśmy zmienić w naszej pielęgnacji, jeżeli chcemy walczyć o piękne i zdrowe włosy. Czyli słuchajcie, podsumowując jeszcze raz na sam koniec, żebyśmy się dobrze zrozumiały, zrozumieli. Na początku w metodzie O M O nakładamy odżywkę od ucha w dół. Później myjemy włosy, to znaczy myjemy skórę głowy samym szamponem, a ten szampon spływając po włosach, on i tak je umyje. Nie będziecie, nie będziecie miały wrażenia takiego niedomycia włosów. Możecie wykonać delikatny masaż, jeżeli czujecie taką potrzebę, jeżeli Wasze włosy są skłonne do obciążania się. A kolejnym krokiem e, będzie spłukanie szamponu. Słuchajcie, tutaj robicie to tak jak zawsze i nakładanie kolejnej odżywki już po myciu. Jeżeli chodzi o moją pielęgnację, to zazwyczaj wygląda to tak, że na tą długość włosów do pierwszego O, czyli pierwszego jakby odżywkowania, ja używam odżywki, które zazwyczaj średnio mi się sprawdziły. Ostatnio do tego celu używałam na przykład odżywki firmy Petal Fresh, Cytrus i, cytrusy i trawa cytrynowa, chyba jakoś tak ona się nazywa. Jakoś nie robiła szczególnej rewolucji na moich włosach, wyjątkowo mi się nie sprawdziła, więc postanowiłam, że w ten sposób i tak mogę ją zużyć. Później myję włosy szamponem dowolnym. Ja sobie naprawdę rotuję zazwyczaj te szampony. Ostatnio używam szamponu firmy albo Regenerum, albo firmy Vianek, albo Biolaven. Z reguły to są naprawdę delikatne szampony. O tym, czy szampon jest delikatny, czy mocny, też postaram się nagrać dla Was film i wszystko Wam jak najprościej postaram się wytłumaczyć. A później używam odżywki albo maski. I zazwyczaj staram się albo chociaż kilka minutek pod prysznicem potrzymać tę odżywkę bądź maskę, albo zawijam włosy w turban i mm, przetrzymuję tą y, odżywkę jakieś piętnaście dwadzieścia minut na moich włosach dodatkowo. I ostatnio najczęściej chyba używam y, albo odżywki do włosów kręconych z Cafe Mimi, Albo odżywki z Isany, to znaczy maski z Isany, którą Wam ostatnio pokazywałam w ulubieńcach pielęgnacyjnych roku. Jeżeli chcecie zobaczyć, co jeszcze polecałam w tym filmie jako ulubieńców mojego roku, to na dole podlinkuję Wam filmik. Mam nadzieję, że jeżeli chodzi o pielęgnację włosów metodą O M O, to wszystko już rozumiecie, wprowadzicie te zmiany w życie. Myślę, że po kilku myciach powinnyście już zacząć widzieć różnicę w strukturze waszych, waszych włosów, włosów i w ich um, takim jakby dociążeniu i odżywieniu. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach pod filmem, jeżeli coś było niezrozumiałe. Jeżeli film Wam się podobał i jesteście ciekawi reszty takich włosowych trików i tematów, które chciałabym Wam tutaj pokazać, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło i zapraszam Was do subskrypcji kanału. Obserwujcie mo- moje media społecznościowe, czyli Instagram i Facebook, a ja już się z Wami żegnam i życzę Wam miłego dzionka. Wysyłam słodkie buziaczki, trzymajcie się ciepło, pa pa!